Ciekawostki z podróży proszę bardzo. Busko-Zdrój, perła świętokrzyskich uzdrowisk i mekka emerytów, którzy przyjeżdżają tu w celach zdrowotnych, ale wyjeżdżają z nowym garniturem znajomości, wspomnieniem dancingów i pudełkiem tabletek na stawy. To miejsce, gdzie czas płynie wolniej nie dlatego, że jest spokojnie, ale dlatego, że średnia prędkość poruszania się po deptaku to 0,8 km na godzinę. Seniorzy opatuleni jak na Syberię w środku lipca suną z godnością w stronę nowych tężni solankowych, oczywiście płatnych, bo przecież samo wdychanie jodu za darmo byłoby zbyt śmiałe. Nowoczesna infrastruktura sanatoryjna miesza się tutaj z nieśmiertelną estetyką PRL-u. Z jednej strony fontanny z podświetleniem LED, z drugiej pan Zdzisław, który od 18 lat przyjeżdża na kręgosłup, ale zawsze kończy w barze przy rynku, racząc się flaczkami. A te flaczki gęste jak historia tego miasta i tak hojnie posypane pietruszką, że można by pomylić je z zupą zielską. Wieczorami Busko-Zdrój ożywa w rytm szlagierów z megafonów. Tańce w Parku Zdrojowym to prawdziwy pokaz stylu, gracji i ortopedycznych wkładek. Miłość też się zdarza, bo Busko to nie tylko rehabilitacja ciała, ale i duszy. Krótko mówiąc, kto nie był, niech żałuje, a kto był, już pewnie pakuje walizkę, termos, klapki i kupony do sanatorium na przyszły rok.